Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj trzeci odcinek z Transport Fever 2. Jak widzicie, już rok minął w grze. No. Firma dalej jeszcze ponosi zyski, już tutaj ciężarówki moje jadą. Jeśli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji na kanale i ja zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić po prostu, żeby rozwijać to miasto dalej. No, już firma ponosi duże tutaj zyski, znaczy duże zyski, jeszcze mało straci, więc już coraz lepiej się rozwija. Wrocław też się rozwija, już doszło 15 mieszkańców. Jak widzicie, ulice powstają, osiedla tutaj nowe. No i na razie chyba to tylko. I tutaj, o, zobaczcie, jak się tu zbudowało przed chwilą. Więc no, miasto się bardzo rozwija, dzięki temu, że jest transport. Oczywiście zaraz też będą mieli materiały budowlane, tylko tutaj pojadą, zobaczcie, że już są załadowane. Już będzie można odbierać. A to jest żwir, tak? Nie, co to jest? No, żwir, piasek, żwir. No, nie da się bardziej przybliżyć. Ale co, już jadą tutaj przez Legnicę. Myślę, że kiedy już później chciałbym tutaj wszędzie przy każdym mieście zrobić obwodnicę, żeby po prostu nie wjeżdżały ciężarówki do miasta, nie robiły jakiegoś tłoku. No ale to będzie dużo kosztowało. Zobaczcie, że jest 130 pasażerów przewiezionych. W każdym pojeździe chyba ktoś jeździ. Dużo osób też czeka. Korki się na mieście, jak widzę, nie robią. Tutaj 4 osoby, jak widzicie. Więc miasto się rozwija, nasza firma już zaraz będzie przynosiła zyski. No, coraz lepiej, coraz lepiej. Dobra, zobaczcie, już się... A nie, jeszcze się nie rozładowywało. Mam najszybszy czas. Ale to jest duży kawał tutaj z Legnicy do Wrocławiu. I one będą bardzo wolno jeździły. Dobra, zobaczcie, jak się załaduje. Dobra, to się ładuje już. Nie wiem, zobaczę, jak się załadowuje, ale nie wiem, czy będzie widać. Nie, nie będzie widać, dobra. Już są załadowane. Będą teraz jechały tutaj oczywiście do fabryki elementów budowlanych. Niech jadą. No, już miasto zaraz będzie, znaczy nasza spółka, nie miasto, będzie ponosiło zaraz już dochody. No jeżdżą ludzie, jeżdżą. Więc to fajnie, fajnie. Chciałbym, żeby tutaj jeszcze ulicę zbudowali. Miasto samo z siebie. No ale nie wiem, czy zbuduję. No ale już miasto się rozwija. Zaraz będę ponosił zyski. Więc no, niech one szybciej jadą trochę, bo...
Dobra, tu jakieś mam... A, pożyczki mam. Czemu mam 5 milionów pożyczki? A, bo na początek, dobra. No to w sumie jakbym spłacił, to bym coraz mniej tracił, ale dobra, to najpierw to pieniądze muszę zarobić. No ale zobaczcie, że już dużo zarabiamy, 3000 na jednym wozie. Na tym 3500 akurat. Gdzie tu jeszcze moje jakieś są? A, możemy w sumie przemalować wszystkie pojazdy. Tylko nie wiem, czy to by nie kosztowało. Tutaj wszystkie oczywiście. No coś tam kosztuje, ale dobra, no to tyle to możemy zainwestować. Nie, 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 to tylko. Tutaj wszystkie pojazdy oczywiście na żółto, tak? Tak, na żółto. No trochę nas wyniosło, ale już będzie lepiej widać. O tutaj na przykład nasz, ten zarabia 1100. Więc na firma się na pewno rozwija. Zobaczcie, że tutaj produkuje się, produkuje. Tylko to chwilę potrwa, bo w nierównym odstępie wysłałem te ciężarówki. No ale dobra, no. Najważniejsze, że no już mają. Ten już wiezie. No kliknij się, dobra. 3 tutaj materiały. Nie wiem, dobra, no niech się ten rozładowywują i zabierają nowy towar. Już mam nadzieję, że z czterema jadą, ta, dobra. Co tutaj? Coś się dobudowało? Nie. Ale już 240 mieszkańców. Już pewnie więcej niż Warszawa. A nie, no prawie, prawie więcej. Dobra. 3 osoby w tym wozie. Na razie to nam pozostaje patrzeć, jak oni tutaj jeżdżą po prostu, bo no nie chcę na razie budować tak jak wtedy do ostatniego grosza na koncie, bo później po prostu firma będzie traciła i nic nie zarobimy. No ale zobaczcie, że już tutaj coraz lepiej. Myślę, że może jeszcze kupię jakieś... Tak, kupię może jeszcze jakieś tutaj pojazdy na tą linię. Też może z 10 powozów konnych. No nie, 10, 10. Na linię oczywiście tą. Kurde, dużo straciliśmy, ale dobra. Niech wyjadą, to też będziemy coś zarabiali. 300 pasażerów już przewiezionych. Jak widzicie, z rądka korzystają tylko w jakiś dziwny sposób trochę. Nie da się zrobić, żeby w jednym kierunku jechały? Nie, nie da. No dobra. Co, a miasto czemu? Czemu nikt nie przychodzi do miasta? Dobra, już jadą ciężarówki, zobaczcie, tu już pierwsza ciężarówka. Ale czemu ona stoi? No jedź, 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 jedź.
Tutaj właśnie tu jeżdżą właśnie z małą prędkością przez miasto, dlatego chciałem obwodnicę zbudować. Tylko no nie wiem, czy w 1850 roku były jakieś obwodnice, raczej nie. Co jest? Automatyczny zapis, dobra. Jak widzicie, już coś tu jedzie. Jedzie 3 tutaj materiałów. Zobaczymy teraz, jak się rozładuje. Tutaj. Dobra, i miasto ma czy nie ma? Ma. Dobra, jeszcze będzie rozwijało coraz bardziej, bo już jakieś dostawy jeżdżą. O, dobra. Coś tu się zbudowało? Nie, nic tu nie stoi. No ale dobra, dobra. Jest w ogóle, są korki w mieście, czy nie ma? Warstwa konturów, zagospodarowania, ograniczenia, miejsc docelowych towarów, stacji ruchu ulicznego. Nie, no jest dobrze, więc w sumie nie ma korków żadnych. No w sumie się cieszę. No, niech się rozładowują szybciej, co jest. Jak się rozładowałeś, to jedź od razu, nie tamuj tutaj ruchu. A czemu nie mogą się rozładowywać po dwóch jakby? Skonfiguruj. Passenger. To jest waiting cargo. Dobra, nie wiem. Dobra. Może bym to nazwał jakoś Wrocław, może nie wiem, centrum. Centrum. Tutaj może Wrocław Wschód. Wschód. I tutaj jeszcze, tutaj gdzieś coś było? Nie, nic nie było, dobra. Jeszcze ponosimy straty, nie wiem czemu. Dzisiejszy rok 53 to drogi. Z dróg dużo. Z biletów zarabiamy, ale dużo tracimy na konwersację i konserwację pojazdów i infrastruktury. Również na pożyczkę. 50 tysięcy to sama pożyczka. Więc jak widzicie, no dużo, dużo. Nie wiem, czy spłacać, czy nie ją. To pół miliona trzeba spłacić, więc lepiej nie, lepiej nie. Może najpierw niech zaróbmy, później spłacę. Już tu jadą ciężarówki i przez tą Legnicę będą wolno i też jechały. Więc tu by się przydało zbudować jakąś obwodnicę, powiedzmy, ile by kosztowała? 100 tysięcy. Myślę, że 150. No myślę, że takie coś moglibyśmy zrobić. 125, dobra, niech będzie. Patrzcie, że już miasto samo zbudowało ją jako tą miastową. Tylko że wtedy wolniej będą jechały niestety. No ale dobra, niech jadą, niech jadą. Z 27 towarów. Kurczę, dużo znowu tracimy. Niepotrzebne to zrobiłem, ale dobra. No już coraz więcej, 270 mieszkańców, ile w Warszawie? No to już więcej w Wrocławiu mieszka osób niż w tym. Oczywiście w stolicy, tak? Dobra. Jak widzicie, tutaj już się nic nie zbuduje, bo tu już zaczęły się budynki przemysłowe, ale tutaj się miasto rozwija. Zachód tego miasta, wschód no chyba nie. Chyba nic się nie buduje. Pewnie ruchu nie ma tutaj. Przystanków i dlatego. Gdzie są jakieś moje pojazdy? Tutaj jechał. Ile? Dwóch pasażerów. Bierz więcej, chłopie. Tutaj czterech. No dobra, no niech jeżdżą, niech jeżdżą. A mogę zmniejszyć jakąś konserwację tych pojazdów, czy nie? Ty sprzedaj, sklonuj, zastąp. Utrzymanie. Nie no, po co mi utrzymanie? Jak najmniejsze. W sumie nie wiem, po co one tutaj jeżdżą, jakby mogliby brać stąd. Ale wtedy też by tak jeździły, dobra. To chyba w sumie tak to bliżej. Jak tak jeżdżą, tak mi się wydaje, nie wiem, dobra. No dobra, no niech się tutaj miasto szybciej rozwija, no. Mam najszybszy czas, jaki jest. Pojawiło się coś? Nie. Nie. Nie wiem też, w jakich latach będą pojawiały się nowe pojazdy, więc w sumie ten problem, że nie wiem. No muszę co rusz patrzeć, żeby wiedzieć, tak? Dobra. Myślę, że o to rondo by było w przyszłości dobre na jakąś tutaj obwodnicę albo autostradę miasta. W sumie tak fajnie stoi. Nawet ładnie to jest zrobione, tak mi się wydaje. No co, dobra, tutaj jadą. Oczywiście ile? Tu 4 wiezie. Ten nic. Ten też 4. A tutaj jak? Oczywiście jedziecie z 4, tak? Ten też z 4, ten z 3, dobra. No ale już zarabiają, zarabiają. To niech zarabiają, jeszcze lepiej będzie w sumie. No. Co tu jeszcze trzeba zmienić? Tutaj dużo osób czeka. Czemu żaden pojazd tutaj nie jedzie? Tędy.
W ogóle jak tutaj... Gdzie ludzie czekają? Ludzie w centrum czekają. Jak z tymi liniami? Która to jest linia? Nawet nie mogę spojrzeć, która to która linia, ale dobra. Może inaczej, statystyki linii, o. Dostawa tutaj zarabia 22, 25, 8, czyli ta więcej na linię pierwszą, czyli z drugiej odbiorę dwa pojazdy i na pierwszą przestawię. To może więcej będę zarabiał. No to nie wiem, dwa uciekajcie na pierwszą. O, a nie, 56, no dobra, no coraz więcej. No w centrum raczej więcej osób będzie, tylko że też nie chcę centrum zapychać oczywiście. Dobra, jadą pojazdy. Miasto się już bardzo rozwinęło, już duże jest. No. Tylko szkoda, że tutaj się nie chcą budować. Tylko w sumie tam nie ma żadnego transportu. Tu też powinienem zrobić przystanek i zrobię. Dobra, już zobaczcie, że już zarobki mamy dobre. Więc no, postawię tu może jakiś ten przystaneczek. Nawet dwa. I puszczę tu tędy linię. Może pierwszą, jak tutaj pierwsza jedzie. Nie, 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 linia, linia. Pierwsza tędy jedzie. To po siódemce. Może dodam nową linię ósmą. O, no i dobra, niech tak będzie. A tutaj dwójka jak jedzie? Jedzie tędy? 9, gdzie jest ostatni przystanek? 11, tu Wrong Road. Dobra, to niech nie jedzie tam. To tutaj będzie jechał tylko. Konny, tylko że on musi tu zawracać długo. No dobra, ale już firma ponosi zyski, więc jest super. I to już duże zyski, będę mógł już spłacić jedną pożyczkę. Czemu? Spłać. Kliknąłem. Czemu tyle teraz ponoszę? Halo. Ale czy... Coś jest... Chyba to był zły... Nie wiem, dlaczego tutaj teraz jak kliknąłem spłać, to mi się więcej jakby mniej zarobków mam. Dobra, to nie, ja wczytam grę jeszcze raz. 13, 11:59. Ten jest najpóźniejszy. No to 4 minuty w sumie. No ale dobra, no niech będzie.
Dobra, jak widzicie, no, teraz mi się ścina. Czytałem tutaj ten save, dalej mam 500 000 strat. Ale kurde, znowu mam straty. Nie wiem, czemu się gra teraz tak... Nie wiem, czemu się gra teraz tak przylagowuje. Nie wiem, dobra, niech jadą, niech jadą. No kurde. Co się dzieje? Chyba mi się coś z grą stało. Nie wiem, czy nie z save'em, aby mi się save nie zwalił. Dobra, to ja kończę odcinek. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji i możecie też udostępnić film znajomym i napisać samemu coś w komentarzu. Siema, cześć, do następnego.